Hej, witam Was, tutaj Dominik, przed nami kolejne wyzwanie i dzisiaj pewnie zajmiemy się układaniem płytek, szpachlowaniem sufitu i mam nadzieję, że na koniec dnia jeszcze sobie coś wytrzemy. Dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, załączam 60-sekundowe podsumowanie.
Zaczęliśmy od spuszczania wody z grzejników po to, aby wszystko za nimi wyszpachlować. W mieszkaniu było nieco zimniej, więc chcieliśmy to szybko załatwić po to, aby zamontować je ponownie. Jak wiadomo, do wyschnięcia gładzi potrzebujemy ciepła. Później odcięliśmy wszystkie taśmy ślizgowe na zabudowach, tak aby mieć już wolny sufit do szpachlowania. Następnie wjechaliśmy z gładzią, a w międzyczasie Jacek układał sobie płytki w łazience. W tym dniu udało się dołożyć wszystkie ściany, nie licząc jednego rzędu nad zestawem podtynkowym. Zostawiliśmy tam wolne miejsce po to, aby płytka na stelażu mogła sobie spokojnie wyschnąć. Moja pomoc kończyła się na polewaniu wody zapobiegającej kurzeniu, ale przy gładziach poszło mi już zdecydowanie lepiej. Gdy chwyciłem za pacę, nie odłożyłem ich do końca dnia i między innymi dlatego mieliśmy za sobą już dużą część tego etapu. Pod koniec Jacek także nam pomagał i w trzy osoby z minuty na minutę ubywało nam powierzchni. Przypomnę jeszcze, że oczywiście ominęliśmy tylną ścianę, ponieważ tam będziemy kleić cegiełkę. Na kolejnej będą meble kuchenne, więc ona też nam odpadła. I tym sposobem mała trzydziestka powoli wygląda jak mieszkanie.
Przypominam także o subach, lajkach i dzwonku, ponieważ wtedy będziecie na bieżąco z nowymi filmami. Moje social media pojawią Wam się na dole, więc zajrzyjcie w wolnej chwili. Chyba powiedziałem już wszystko, więc możemy zaczynać.
Za grzejnikami jest już gotowe. Położone dwie powłoki gładzi w odpowiednich odstępach czasowych. Do tego wszystko wyszlifowane, więc montujemy szyny. I w końcu nie będzie tak zimno, bo cały poprzedni dzień chodziliśmy w bluzach, a ciepło mieliśmy tylko z grzejnika z łazienki. Zostało jeszcze odpowietrzenie, delikatnie siknąć wodą, no i mamy komplet.
Zobaczcie, sufit ładnie wysechł, więc lecimy ostateczną powłokę.
Ja zaczynam od przedpokoju, a Staszek salon. Sufit to nie taka bułka z masłem, jakby mogło się wydawać, ale jeżeli jesteście ciekawi, jak finalnie mi poszło, to poczekajcie do końca odcinka i wówczas ocenicie stan mojej bluzy. Jeżeli będzie cała w gładzi, no to delikatny wstyd, ale już mogę powiedzieć, że nie będzie aż tak źle, ponieważ nasz śmig A2 ma fajną konsystencję, wygodnie się go nakłada i nie jest na tyle rzadki, żeby leciał z pacy. No jednak dobrze, że wzięliśmy gotową gładź we wiadrze.
Zanim Jacek zacznie układać płytki, to zmontujemy sobie miskę toaletową. Wiecie, zawsze może się przydać, a przynajmniej nie będziemy musieli ciągle tego przestawiać.
Gąbka na płytki i powoli możemy składać cały zestaw. Oczywiście nie montujemy deski, ponieważ mogłaby się zniszczyć. Położymy na wierzchu kawałek płyty GK. 5 dni bez toalety to stanowczo za długo, ale byliśmy tak zajęci swoimi obowiązkami, że czasami zapominaliśmy o potrzebach fizjologicznych.
No i zobaczcie, nasze pomieszczenie zaczyna już przypominać łazienkę. Wymierzyliśmy w międzyczasie płytki na podłodze, więc zostawiamy tutaj Jacka i ze Stachem idziemy wykonać moją ulubioną czynność podczas wykończenia mieszkania, czyli no, szlifowanie gładzi.
Wszyscy przykładaliśmy się, żeby gładź była jak najlepsza, dlatego używamy 150. Oczywiście będziemy mieli także podpięty odkurzacz, ale nie ma co mówić, i tak coś tam będzie się kurzyć, więc chyba znowu czeka mnie ujęcie z siwymi włosami.
Nie wiem, czy będę mógł podejść aż tak blisko. Czy tamten halogen LEDowy nie będzie puszczał takich dziwnych świateł. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i tak jak się spodziewałem, lekko nam miga, ale mam nadzieję, że będzie coś widać. Staszek szlifuje całość i tutaj jego wygoda jest najważniejsza, a nie to, czy ujęcie wyjdzie, czy nie. Możecie także zauważyć, że na tej ścianie z przodu nie ma części gładzi. No bo tutaj przecież będzie kuchnia i płytki, dlatego zostawiliśmy ten kawałek pusty. Z boku stanie lodówka, dokładnie tam, gdzie widzicie gniazdko. Natomiast komin będzie pomalowany magnesówką i tablicówką, więc jeżeli jesteście ciekawi efektu, to wciśnijcie suba, wówczas ten odcinek na pewno Was nie ominie. Nie pamiętam, czy pokazywałem Wam płytki do kuchni. Będzie to biała, klasyczna cegiełka, ale mamy nietypowy pomysł, jak ją położyć, bo chyba zdecydujemy się układać ją na stojąco i do tego, uwaga, ciemna fuga. Wiem, wiem, pewnie jeszcze nie brzmi to najlepiej, ale gdzieś zobaczyłem taki schemat i mega mi się spodobał. Wydaje mi się, że do białych mebli i ciemnej lodówki będzie to fajnie pasowało. Niestety płytki i gładzie niezbyt idą ze sobą w parze, bo wszędzie unoszący się kurz ze szlifowania nie będzie dobrze wpływał na klej i posadzkę. Ale na czas płytek odsuniemy się od miejsca układania, a wylewkę dodatkowo odkurzymy i przemalujemy podkładem. Dlatego zaczynamy od ścian. Mam nadzieję, że pamiętacie z poprzedniego odcinka, dlaczego właśnie te dwie płytki zostały ominięte. Szlifowaliśmy tutaj winkle na zestawie podtynkowym i żeby ta płytka na górze się nie utopiła, właśnie powstała ta luka. W momencie, gdy Jacek odszedł dalej, Staszek na fali wjechał z gładziami sufitu. Jedną powłokę na podwieszanym już mamy, ale jeszcze trzeba małą szpachelką podłubać te wnęki. Wylewka jest mega chłonna, więc odczekujemy tylko chwilkę, mieszamy naszego śmiga S3 i zaczynamy. Pamiętacie może z poprzedniego odcinka, że płytka na podłodze ma łączyć się ze ścianą, więc wszystko zostało tak wymierzone, żeby dokładnie uzyskać ten efekt. Moim zdaniem wówczas zniknie odcięcie, dodatkowo płytka układana w pionie podniesie i poniekąd wydłuży całe pomieszczenie. No i zobaczcie, wyszło tak, że cała poszła tutaj, gdzie będzie łączenie z panelami i wjedzie ona płynnie do łazienki. Plan jest taki, żeby nie układać dzisiaj całości, no bo wiadomo, trzeba będzie z tego mieszkania jakoś się wydostać. Zostawimy jedną albo dwie płytki koło drzwi, tak żeby przeskoczyć i delikatnie wyjść.
Czy jesteśmy w stanie przeskoczyć dwie płytki? Za chwilę się okaże. Podobno jesteśmy.
Mamy elastyczny klej świetnej jakości, ale pomimo tego musimy dać mu czas na wyschnięcie. Nawet nakleiłem X-a z taśmy, żeby nikt tam się nie zapędził. No okej, nie nikt, tylko żebym ja się tam nie zapędził, chociaż pamiętajcie, że w poprzednich odcinkach na nową, uzupełnioną wylewkę nie wszedłem. Jacek leci sobie dalej, wjeżdżając do łazienki, bo tam przecież nikt nie będzie chodził. Pasek po lewej, czyli mam na myśli ten koło drzwi, zostanie wolny właściwie z dwóch powodów. To, o czym Wam wcześniej mówiłem, czyli możliwość przeskoczenia do wyjścia, ale także trzeba będzie tam podkuć pod syfon do kabiny. Na ten moment nie wiemy dokładnie, gdzie on jeszcze będzie, więc zostawiamy tam celowo wolną lukę. Wszystkiego jednocześnie nie jestem w stanie Wam pokazać, ale tak jak widzieliście, Staszek cały czas szlifuje gładź. Już nie mogę się doczekać, gdy odpylimy ściany i pomalujemy chociaż podkład.
To jest taki moment, że faktycznie człowiek zaczyna czuć się jak w mieszkaniu, a nie na placu budowy. Nawet nie dopytałem Jacka, czy fajnie się układa tak wielkie płytki z mojego punktu widzenia, czyli laika. Chyba tak, no bo kilka sztuk i właściwie mamy całą podłogę. Jeżeli do tego mamy zestaw do poziomowania płytek, to ubywa to całkiem nieźle. Dylatację zostawiliśmy na łączeniu z panelami, ale na drzwiach łazienkowych już nie. Oboje zgodnie postanowiliśmy, że nie ma takiej potrzeby. Zobaczcie, Jacek już powoli szykuje się do następnych płytek koło drzwi. Tam jest taka listwa i fajnie byłoby idealnie się tam zmieścić.
No i zobaczcie, tyle udało się Jackowi ułożyć. Specjalnie zostawiliśmy tutaj lukę, żeby można było jakoś spokojnie wyjść. Plan jest taki, żeby w piątek dołożyć wszystko, trzasnąć drzwiami, tak żeby spokojnie sobie to wyschło przez weekend.
No i mamy wykąt z bliska. Wszystko fajnie się zlicowało. Wystawiam ocenę celującą.
Nowy odkurzacz z Blue Delphina!
Ostatnie ściany do szlifowania, kilka machnięć i właściwie mamy już gotowe.
Sufit w salonie dawno już wysechł, więc jeszcze na koniec dnia go wyszlifujemy. No i tym sposobem zostanie nam tylko przedpokój.
Jacek był już wolny, wszystkie płytki zostały ułożone, więc usiadł z nami na gładź. Sufit został na sam koniec, bo też na końcu go założyliśmy. To doskonale pokazuje, jak szybko wysycha śmig A2, więc jeżeli się spieszycie, to polecam Wam tą gładź. Na filmie wygląda, jakby to szlifowanie było mega łatwe, lekkie i przyjemne, ale w rzeczywistości jest zupełnie przeciwnie. Delikatny pyłek zawsze sypie się do oczu, dodatkowo zmęczenie od trzymania tego sprzętu jest dosyć duże, ale wiadomo, do wszystkiego można się przyzwyczaić. Znowu halogen psuje nam ujęcie i dziwnie miga, ale LEDy właśnie tak wyglądają w kamerze. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na przykład czasami lampy samochodowe na YouTubie też dziwnie się zachowują. Widać już koniec szlifowania, zostanie tylko sufit w łazience, ale jego nawet nie dotykamy. Postanowiliśmy, że składamy ten cały sprzęt, a łazienkę wytrzemy już pacami. Pamiętajcie, że mamy tylko jeden pokój i ogólnie im mniej bałaganu, tym lepiej.
Chłopaki to mają dzisiaj chyba jakiś dzień konia, bo chcą jeszcze zacząć podkład, więc jedziemy.
Tego się nie spodziewałem, no ale przyznam, że no, podoba mi się to. Jak widzicie, korzystamy z podkładu Fox Initium, dokładnie mieszamy i powoli możemy przygotowywać całe malowanie. Chłopaki korzystają z systemów Blue Dolphin i mnie też do tego namówili. Pamiętacie, w Q&A mieliśmy dla Was dokładnie taki zestaw, ale jak widzicie, wcześniej sam go przetestowałem w swoim mieszkaniu. Więc pojemnik, nowe uchwyty, kij teleskopowy i wałki z linii 330. Są mega wydajne, do tego sfazowane na końcu i uwierzcie mi, że nawet największemu laikowi nie wyjdą paski czy smugi podczas malowania. Zaczynamy oczywiście od odcinki, czyli wszystkie kanty, wentylacje, zabudowy, kable, no i inne wystające elementy. Po to, aby potem móc przerzucić się na duży wałek, no i jechać już całość. Nie wiem, czy zauważyliście, jak gęsty jest ten podkład. Po wymieszaniu właściwie wyglądał jak jedna powłoka nawierzchniówki. Wszystkie wyszlifowane aluminiowe kątowniki zaczęły znikać. Pamiętajcie o tej powłoce, ponieważ zwiększa ona przyczepność, zmniejsza chłonność, ułatwia aplikację nawierzchniówki, no i wałek nie będzie Wam się ślizgał na ścianie.
Twój ostatni skok.
Który?
No ten przez płytki.
No, opie, pa.
No dawaj.
No i na dzisiaj chyba tyle. Chłopaki dali czadu. Ja z tego wszystkiego aż osiwiałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Fajnie, że byliście z nami. Pamiętajcie o subie, lajku, dzwonku. Wtedy jesteście na bieżąco z nowymi filmami. Moje social media pewnie będziecie mieli gdzieś tutaj na boku. Tam masa zdjęć z całego wykończenia. No i co? Widzimy się za kilka dni. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Trzymajcie się. Cześć.